To się staje męczące. Wysłałem raporty do Watykanu bardzo wiele, to też wyślę jeszcze i to już będzie koniec na to rozpoznanie, było bardzo wielkie. Zainfekowali, zatruli dzieci głupotą. Bo to jest tak, że którzyś dopuszczali się podstępliwości, żeby przejąć majątności. Właśnie, że rzekomo my im zabieramy ich. To jest jakaś taka dziwna antychrześcijańska propaganda, że udają kogoś sobie w wirach, czy jakkolwiek udają, potem udają, że rzekomo my ich napastujemy, czy ich tam zabieramy im jakieś życie, czy że nadają nam na siebie swoje pętanie i potem zgrywają przed którymi silami, że rzekomo zabieramy im duszę, potem żądają na nas chłosty za to i że rzekomo to oni są tymi grzecznymi chłopcami, ładnymi, czy jakkolwiek mają w swojej psychice, a i inni im to zabierają i że rzekomo mają mieć za to te domy, majątki, żeby im to wyprostować. Sami mają za to oddać, bo robią pętania, podstępem robili to właśnie. I gdy człowiek odpoczywa, to próbują się wpasować w demonistyczny sposób i zapodać sobie, teraz oglądam Agenty XXL2, dzięki właśnie i agent z Straku też, dobra inspiracja z tego filmu w USA, to podał informacja Duchem Bożym Świętym. Jest taka myśl właśnie, robią taki demonizm, to jest jak scenariusz na fantastykę, science fiction, ale prawda? W chrześcijańskiej renomie mówię, Kościoła rzymskokatolickiego. Jest tu nawet przesłuchania takiej osoby, można przesłuchać, śmiało zaprosić na wzgórze, nagrać ich przy księdzach na przykład i wtedy, gdzie przy księdzach, że prawdy będą mówili Bożą i nagrać ich i odtworzyć na przykład im, co mówi ich Duch Boży tak naprawdę, a nie tam, co oni tam próbowali załkać. To próbują się wpasować, a potem, kiedy osiągamy spokój, to potem chcą sobie to zalukać, jak my widzimy miłość, jak odczuwamy miłość, jak widzimy świat, spokój. Potem chcą sobie to nadać. Aha, jeszcze robili okradanie z duszy. Przywdziewali to sobie, że są grzecznymi chłopcami, jakieś dziewczyny, czy dziewczynki, czy kogoś tam wynajmowali do tego, że tam jakaś magia, że to tak ma się odbywać, jakaś gra, farabela, zabawa niby. I ile już odpierdoliło i robiło właśnie taki ten hardcore na świecie, że rzekomo zyskują wtedy jakieś tam punkty u diabła, czy jakaś gra, farabela, słyszało się. Próbują się dopasować wtedy w to, co kto widzi, w jakiś sposób miłość.
I potem chcą zapodać wersję, że rzekomo nam to dali, nie? Że nam to dali rzekomo, ten spokój rzekomy, nie? Że dali nam to tą inteligencję i że to oni stanowią ten, że to trzeba tak stanowić, że kiedy się uspokajamy, że się w nas posługują demonistyką, demonizmem, który zwykli praktykować, stosować i że rzekomo nam nadają wtedy ten spokój rzekomo i że niby rzekomo właśnie nam nadali inteligencję, jak postrzegać realia, tak się zasłyszywało, że rzekomo właśnie nadają postrzegać, czy w pracy jak funkcjonować, albo że jakieś ruchy się słyszało w pracy też, że ktoś ma szybkie ruchy i w ogóle to, że rzekomo nadali nam te ruchy, jakaś tam supermocy, farabela, fantazja. A to wszystko to była demonistyka. Albo że rzekomo właśnie jakieś tam doglądanie, albo rzekomo jakaś ochrona, albo że rzekomo właśnie jakieś... No właśnie to, że rzekomo nadali nam inteligencję, jak postrzegać, albo że miłość nam nadali, że wtedy my, albo że duszę nam dali, że możemy być znowu pięknymi chłopcami, bo jakoś tak mają farabela właśnie, że mają utracone za złe wyczyny, podstępy względem właśnie chrześcijaństwa. Tak, żeby dać panować diabłu, czyli po stronie diabła są, po prostu byli po stronie diabła i są po stronie diabła w realizacji piekła na ziemi. Próbują zgrywać ładnych chłopców. No utracali właśnie ta piękna welwi forma. Potem zatwierdzają, że myśmy im to odebrali. To nie myśmy im odebrali, tylko to im przodki, nie przodkowie ich im to odebrali za karę, że robili to innym. Bo mają w swojej głowie, myślą, że przodki, nie przodkowie im by tego nie zrobili, że jeszcze ich by chwalili, głaskali po główce, że są tacy dla innych chrześcijan. Serio, tak jak mają niektórzy. Się słyszało. Słyszałem już to do Watykanu w zeszłym roku. Teraz tylko takie dokończenie właśnie, dopowiedzenie właśnie, odpowiedź taka raportująca, że ja z tych, co się na to nie godzę. Na takie niewelwi traktowanie mnie, ili, dzieci. To jest, trzeba mówić o tym, że to jest niedobre i się na to nie godzić, dawać przykład dzieciom, no bo one nie rozumieją, co jest dobre, co jest złe, się uczą dopiero. I trzeba powiedzieć, że to jest złe, że to jest złem, że to jest bardzo złe, że niegrzeczne, niedobre, niewłaściwe, żeby tak nie czynić, żeby mieć dobrze w życiu, to trzeba nie stosować demonistyki, żadnej magii, żadnego właśnie podstępu tego rodzaju, rodzajności, tylko być po prostu prostym człowiekiem, chrześcijaninem po prostu, jak to normalnie uczy się właśnie tego są rodzice, rodzicielskość, żeby uczyć tego. Żeby nie utracili swoją formę.
To, co chcieli mi robić dzisiaj w pracy. Co robił mi? Że chciał, że rzekomo, żeby wyszło, że rzekomo to ja mu zabieram duszę. I potem, że mu to rzekomo robiłem, a sam stracił swoją formę na jakąś piekielną postać, taką potwora, takiego stwora brzydola, za to, że zabierał innym właśnie życie podstępem, duszę, zdrowie psychiczne, spokój chrześcijański i stosował antychrystyzm, panosił się, widać, poczuł się z jakiegoś pana dusz, pan demona, pana demonów, czy jakoś tak. Pana dusz naszych chciałby się stać. Czyli zanegował panowanie Chrystusa z Nazaretu i to był go błąd. Przekazali przodkini przodkowie. W Duchu Świętym, po wizycie w kościele, Bożym był się modlił.